Cześć, witam Was w trzecim odcinku z Shakes and Fidget. Dzisiaj mamy za zadanie zrobić przejścia w pupilach, przynajmniej dwa. Najważniejszym przejściem będzie dzisiaj z Ponikonika na Wikijadło oraz z Kroksa na Dziubinga. Z tego, co liczyłem sobie, to tutaj nasz Ponikoni na 95 poziomie ma szans troszkę ponad 3%, także zaczniemy sobie od tego. Także nie ma co się zastanawiać. Lecimy z tym koksem. <clears throat> No i proszę Was, żebyście zostawili łapkę w górę, subskrypcję. Oj. Taki mały failik na początek. No i próbujemy. Może w końcu się uda go pokonać. No, szans nie jest za dużo, ale liczę, że to w miarę sprawnie pójdzie. To jest walka dwóch zwiadowców, także no, kogo uniosą uniki, ten wygra. Mam nadzieję, że to będziemy my i to w miarę szybko. Ale coś nie zapowiada się jak na razie po tych pierwszych walkach. No i udało się, super. Także mamy już. I wbiliśmy przy okazji 240 poziom. I tutaj możemy go znaleźć <clears throat> w czwartek za dnia w trakcie trendowatych. Ja tutaj sobie już ustawiłem na niego misję, także od razu sobie włączę. I na szybko przechodzimy do wody. Dokarmimy sobie jeszcze Kroksa. Na Kroksie 95 powinniśmy mieć 13% szans na ubicie Dziubinga, także też powinno pójść sprawnie. Także lecimy. Oj, za pierwszym razem bardzo fajnie. Cieszę się bardzo. Także tutaj będziemy musieli sobie ustawić jeszcze misję na Puszczę Zaroślańską, żeby złapać Dziubinga. No i właściwie na dzisiejszy odcinek, co było przeznaczone, to już mamy zrobione. Tutaj oczywiście trener Gladiator na poziomie 11 już stoi, także nam to na pewno dużo pomogło. Ale że to tak szybko, sprawnie poszło, to jeszcze spróbujemy sobie dobić troszkę wieży. Dokarmimy tutaj naszych pachołów do poziomu maksymalnego i lecimy z tą wieżą. Może siądzie. Liczę, że dojdziemy chociaż do 60. pozycji, bo tutaj jak sobie walczyłem takimi próbami co godzinę, no to zawsze mu mało zostawało, także myślę, że w końcu się to uda. No 800 tysięcy, 5 milionów to już nie jest tak dużo.
3, znowu 3, 6, 3. No i chyba będzie ciężko, 800 tysięcy znowu. 3,5 miliona, 2 miliony, znowu 2 miliony. Na razie nie mam nawet możliwości, żeby podbić jakoś staty, żeby to coś pomogło. <clears throat> Cały gold poszedł w pachołów. No cóż, no będziemy musieli próbować. No może w końcu siądzie. Liczę na to. 4 miliony, 5, ciągle rośnie, 6. Może tak by w dół rosło. Oczywiście, o ile może rosnąć w dół. No niestety nie chce to siąść. Niedobrze, niedobrze. Pety nam poszły bardzo przyzwoicie. Dwa przejścia zrobiliśmy praktycznie chyba w 15 grzybków. <clears throat> No i złapaliśmy już oczywiście sobie wykidajło. I teraz poszukamy tak na szybko Puszczy Zarośląskiej. No ale niestety tu się nie znalazła żadna taka lokalizacja. To popróbujemy jeszcze na szybko tą wieżę parę razy. No ale jak widzicie, no mimo że mało zostaje i to jest mag, to jednak coś tam brakuje nam, żeby go pokonać. No nie chcę siąść, nie chcę. 400 tysięcy. To już mogło siąść, nie byłoby z tym problemów. No ale niestety. No tutaj znowu nic. Dobra, zostawimy sobie tak. Nie będziemy tego na siłę cisnąć. Może wejdziemy sobie do ołtarzu szmaragdowej łuski. Tutaj też dawno nic nie klikałem, to zobaczymy, czy to tutaj jest w ogóle możliwe. 1 800 000, 4 miliony, 900 tysięcy, milion, No nie chcę, nie chcę paść. Dobra, nie będziemy marnować bez sensu grzybów. Jeszcze z takich ogłoszeń przypominam, że jutro zaczyna się Weekend Expa, także trzymajcie grzybki, ci co grają free to play, żeby zrobić 3 paski, bo na pewno dostaniecie przez to dużego boosta. No i życzę wszystkim jak najwięcej wbijania levelów, jak najwięcej pokonanych lochów po tym weekendzie Expa. Nie będę przedłużał. Myślę, że w miarę sprawnie poszły nam te pupilki. Także zachęcam Was jeszcze raz do zostawienia łapki w górę i trzymajcie się, korzystajcie z ładnego, pięknego w sumie nawet dnia wolnego, bo dzisiaj mamy Boże Ciało, trzeba skorzystać. Trzymajcie się, na razie.